Here we go again on the road till we stop, and then we'll shop. So one, two, three now, baby. Here we go. Here we go. Here we go. On a mission undercover and we're in control. Here we go. Here we go. We're totally spice, so get on with the show. Here we go. Here we go. Here we go.
Salon fryzjerski w Seattle, godzina dziewiąta piętnaście.
Witam serdecznie. Czy zechce pani odwiedzić nasz salon fryzjerski? Proponujemy za darmo nowy rodzaj zabiegu.
Twoje włosy będą bujniejsze i trwalsze?
Brzmi nieźle, mogę też skorzystać?
Przykro mi, ale nie ma pani odpowiednich włosów, więc jak? To zajmie tylko dwadzieścia minut.
Hmm, jasne, czemu nie? O! Spotkamy się w domu.
Wielki obciach. Pasaż handlowy w Beverly Hills, godzina dziewiąta trzydzieści dwa.
Może kupimy to Jeremu?
Frak? Nie żartuj. To są urodziny, więc musimy znaleźć odpowiedni prezent.
Spójrzcie, prezent dla każdego mężczyzny. Imprezowy scyzoryk. Można zaprogramować muzykę dyskotekową.
Chyba nie.
To może aksamitny terenowy wózek golfowy?
Ale po co mu coś takiego? Przecież żadna z tych rzeczy nie pasuje do Jerego.
Ale on jest z aksamitu i terenowy.
Czekajcie, mam wspaniały pomysł. Urządzimy przyjęcie niespodziankę.
Doskonale, Jerry nie będzie się niczego spodziewał. Hmm, tylko jaką wymyślimy niespodziankę?
Wiem! Zawiążemy mu oczy i wsadzimy go do balonu.
Mogłybyśmy zwabić go do łodzi podwodnej i zaprosić przyjaciół.
Mam! Albo zepchnąć go ze skały, nie mówiąc, że jest przypięty do bungee.
Alex, chcesz, żeby dostał ataku serca? A? A propos ataku serca, on nas kiedyś przestraszy na śmierć!
Witajcie, dziewczęta.
Dlaczego nie ściągniesz nas normalnie, na przykład w limuzynie?
O, w limuzynie. Nie pomyślałem o tym. Zaraz to załatwię.
Świetnie.
A teraz do rzeczy. W Seattle i w Waszyngtonie zgłoszono zaginięcia wielu osób. Ciekawe, że wszyscy zaginęli wczoraj.
Hej, patrzcie! Wszyscy są rudzi.
Może to zbieg okoliczności.
Musimy to sprawdzić.
Zgadłaś Sam. Za moment wyruszycie, aby rozwikłać tę zagadkę, a teraz wasz sprzęt. Kolczyki z nadajnikiem. Laserowa szminka. Małe suszarki obronne. Odrzutowe plecaki i trzy.
Trzy? To już piąty punkt.
Trzy to tajny, rozpoznawczy zestaw identyfikacyjny.
Dziękujemy, będziemy w kontakcie.
Powodzenia! E, byłbym zapomniał, limuzyna czeka na zewnątrz. Jakie one są naiwne. Limuzyny im się zachciewa.
Seattle, godzina dziesiąta siedemnaście.
Utrzymywałyście z siostrą bliskie stosunki?
Jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami. Miałyśmy się spotkać wczoraj po południu, ale nie przyszła. Może zakupy tak ją wciągnęły, że zapomniała zadzwonić.
O.
No, mnie się to zdarzyło tysiąc razy. Siostra jest bardzo odpowiedzialna, na pewno by zadzwoniła. Znajomi też nie mieli wiadomości.
Gdzie widziałyście się po raz ostatni?
Przed tym nowym salonem fryzjerskim nazywa się Wielki Obciach, poszła na jakiś darmowy zabieg.
Ty też tam byłaś?
Chciałam, ale ta kobieta z salonu powiedziała, że nie mam odpowiednich włosów. Twoja siostra ma rude włosy? Piękne, prawda? Mam nadzieję, że nic się jej nie stało.
Ja też. Dziękujemy za informację. Damy ci znać, kiedy się czegoś dowiemy.
Proponuję odwiedzić ten salon i szybko załatwić sprawę.
Najpierw musimy mieć rude włosy.
Dobrze, że jestem ruda. Nie wiem, czy agencję stać na trzy peruki za tysiąc dwieście pięćdziesiąt dolarów.
Ach, wspaniale mieć takie włosy. Czuję się po prostu cudownie.
Witajcie w klubie. Teraz już wiecie, jak dobrze jest być mną.
I to ma być skromność, tak? A?
Salon fryzjerski, godzina dziesiąta dwadzieścia sześć.
Koniec pogaduszek rudzielca, do pracy.
Dzień dobry, podobno w tym salonie oferujecie rewelacyjną terapię wzmacniającą włosy.
Mamy naturalne rude włosy, więc od razu przybiegłyśmy.
Tak, widzę. Nie nadajecie się.
Ale nieuprzejma.
Nasz plan nie wypalił. I co teraz?
Zdejmiemy te przepocone peruki.
To są doskonałe włosy, idealne do naszej nowej terapii.
Naprawdę?
Jak najbardziej. Czy zechce pani skorzystać z darmowego zabiegu opracowanego specjalnie dla blondynek?
Brzmi nieźle.
Pamiętaj o naszym zadaniu. Oczy i uszy otwarte.
Jasne. Uruchomię nadajnik w kolczyku.
W razie potrzeby będziemy obok.
Mam nadzieję, że do czasu, kiedy moje włosy staną się jeszcze piękniejsze, zdążycie opracować plan przyjęcia dla Jerry'ego.
Zdaje się, że zaraziłaś ją swoją skromnością, co?
Ma pani wspaniałe włosy, po prostu cudowne.
Dziękuję, nie mogę się już doczekać. Na czym właściwie polega ten zabieg?
Mogę tylko obiecać, że odmieni całe pani życie. Proszę się odprężyć i zamknąć oczy.
Co to ma znaczyć?
Nie jest dobrze. Idziemy!
Zamknięte!
Okna też. Chyba postanowili wcześniej dzisiaj skończyć.
Jak tam wejdziemy?
Tylko górą.
Co to jest?
Nasze drzwi wejściowe. Co powiesz na odrobinę aerobiku?
Gotowe!
Teraz do środka.
Dziwne, nikogo tu nie ma. Fotele musiały zniknąć w tych zapadniach.
To znaczy, że Clover jest niedaleko.
Sami patrz!
Clover, jesteśmy!
Na co czekacie? Pomóżcie mi!
Prędzej!
Oddala się!
Po prostu zniknęli.
Co robimy?
Dzwonimy do Jerry'ego. Może on coś wie?
Witajcie, co słychać w Seattle?
Clover porwano w jakimś dziwnym salonie fryzjerskim. Nazywa się Wielki Obciach.
A, to niedobrze. Może uda mi się coś znaleźć. E, tak, mam. Właścicielką sieci salonów o tej nazwie jest niejaka Felicja Grzywka, słynna projektantka peruk, specjalizująca się w luksusowych wyrobach na zamówienie. Ma sieć salonów na całym świecie.
Po co słynna projektantka miałaby otwierać salony fryzjerskie?
A, może używa ścinek do produkcji peruk.
To brzmi zachęcająco.
Chwileczkę, mam coś jeszcze. Przypadki zaginięcia po wizycie w jej salonach zanotowano także w Wiedniu i w Rio. Dziewczęta, myślę, że najwyższa pora udać się do jaskini Lwa. Jej główna siedziba mieści się w Londynie.
Już się robi. Musimy ratować Clover i zapobiec kryzysowi fryzjerskiemu.
Żebyśmy tylko zdążyły przygotować przyjęcie dla Jerry'ego.
Londyn, nabrzeże Tamizy, godzina osiemnasta czterdzieści pięć.
Umawiamy się, że pracujemy dla Jerry'ego, który jest sławną gwiazdą filmową.
Zgoda, a skąd przyjechałyśmy?
Może... może ze Szwecji?
Ha, fajnie.
Jerry jest światowej klasy gwiazdą szwedzkiego kina, ale ze względu na wielką sławę nie możemy zdradzić jego nazwiska.
Dobra, to ruszamy. I mówimy z akcentem.
Czym mogę służyć?
E, musimy natychmiast rozmawiać z Felicją Grzywką. Od tego zależy przyszłość szwedzkiego kina.
Dobrze, proszę za mną.
Jestem Felicja Grzywka. Czym mogę służyć?
Jestem Anna, a to Bridget. Przyjechałyśmy ze Szwecji, żeby kupić peruki dla naszego ekscentrycznego pracodawcy.
To sławna gwiazda filmowa, na pewno go pani zna. Nie możemy jednak zdradzić jego nazwiska.
Mm, rozumiem. Dlaczego chce moje peruki?
Bo tak naprawdę jest łysy.
A wszyscy mówią, że pani peruki są najlepsze.
Mają rację. Chętnie wam pomogę. Przejrzyjcie katalog, a potem przyjmiemy zamówienie dla waszego gwiazdora.
Czy peruki produkuje się na miejscu, w tym budynku?
Tak, owszem.
To musi być bardzo ciekawe.
O tak.
Czy można to zobaczyć?
Nie można. Proszę wybaczyć, śpieszę się na spotkanie. Edwin, odprowadź panie do drzwi. Mhm.
Tu są wszyscy nieuprzejmi.
Drzwi są tutaj. Życzę miłego dnia.
To była tylko strata czasu.
Może jednak nie? Obejrzyjmy nagranie.
Tam się dzieje coś dziwnego.
Widzę, tak jakby wzmacnianie włosów wysysało z ludzi życie.
Znajdźmy Clover i uwolnijmy ją, zanim będzie za późno.
Siedziba Felicji, godzina dziewiętnasta trzydzieści dwa.
Tam na górze.
Trzeba będzie trochę poskakać na linie.
Clover? Znalazłyście mnie?
Jak twoja fryzura?
Lepiej nie mówić, ci ludzie to szaleńcy. Felicja uprawia nasze włosy, żeby je potem kosić, produkować peruki i zarabiać miliardy dolarów.
Miałam rację. No prawie.
Przez te jej zabiegi jesteśmy coraz słabsze.
Musimy cię stąd wyciągnąć.
Pośpieszcie się, bo kiedy nasze włosy będą odpowiednio długie, Felicja rozpocznie te swoje żniwa, a potem się nas pozbędzie.
Stać! Mam cię! Mam!
Akurat!
Puść mnie, pajacu!
Puśćcie mnie!
Kogo my tu mamy? Nasze przyjaciółki ze Szwecji.
Nie jesteśmy Szwedkami. Przyjechałyśmy wyprostować twoje zakręcone plany.
Za późno. Mam już wystarczająco dużo włosów. No i jeszcze wasze. Wszyscy, którym włosy już urosły, zostaną przewiezieni do hali nożycowej.
A? A? Róbcie coś!
Spokojnie zrobimy. Musimy się uwolnić, zanim opadniemy z sił.
Żaden problem.
To chyba lepszy pomysł niż korzystanie z toporka.
Musimy ratować Clover do hali nożycowej.
No tak, tylko jak się tam dostać?
O, już raz tu byłyśmy.
Niech pomyślę. Jak tam wrócić? Zielona zasłona? Tam jest otwarte okno. Clover? Clover, jesteś tam?
Ja? Jestem. Zdaje się, że miałyście mnie ratować.
Chwilowo jesteśmy na zewnątrz. Siedzisz może przy oknie z zieloną zasłoną?
Tak, ale już niedługo, za chwilę moja kolej. A,
Siedziba Felicji, godzina dwudziesta siedem.
Rozpocząć zbiory!
Musimy się tam dostać.
To było do niczego.
Przydałby się plan B.
Mam! Clover, pomyślisz, że oszalałam, ale musimy się wspiąć na górę po twoich włosach.
Po czym?
po włosach?
Spuść je przez okno.
Dobrze, spróbuję. Moje przyjaciółki nas uratują, ale musisz mi pomóc.
A, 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 o nie. O nie. Udało się, zupełnie jak w bajce.
Alex, to była księżniczka.
A?
Clover, szkoda, że ta odżywka tak na ciebie działa, bo włosy masz naprawdę niesamowite.
I co z tego? Zajmijcie się lepiej kratami.
Bierzemy ją.
Ruszać się, ludzie! Zostało jeszcze mnóstwo włosów!
Nawet o tym nie myśl.
Hmm.
Aha! Dalej, byczku.
Rzućmy trochę światła na tę sprawę.
Wy bezczelne małolaty! Myślicie, że wam się to uda?
Spójrz na nią sami, chce nas przestraszyć.
Tak, ma jakieś włochate myśli.
Przestańcie gadać, tylko mnie ratujcie!
Przepraszam.
A niech mnie! Łysa jak kolano, dlatego gnębi tych, którzy mają ładne włosy.
Co za ironia. Spłuczmy z włosów to świństwo.
Zbiorowy prysznic. Zadanie wykonane.
<gasps> Niezupełnie. Nie zorganizowałyśmy przyjęcia dla Jerry'ego.
O nie, zupełnie zapomniałam.
Przynajmniej mamy usprawiedliwienie, no wiesz, porwanie i tak dalej.
Siedziałaś w tym fotelu i miałaś mnóstwo czasu, żeby coś wymyślić.
Też coś?
No dobrze, pozostaje go tylko odwiedzić i dać mu jakiś prezent.
Kwatera główna Tajnej Agencji, godzina dziesiąta trzy.
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego.
A? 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 O?
Jak ci się podoba?
E, muszę przyznać, że to dość nieoczekiwany prezent. Choć najbardziej zaskoczyło mnie to, że wiedziałyście, kiedy mam urodziny.
I co? Jednak jest zaskoczony.
Chyba nie rozumiem.
Chciałyśmy urządzić przyjęcie niespodziankę, ale się nie udało.
Co za ulga, nie cierpię niespodzianek.
Naprawdę?
Oczywiście, ale tylko kiedy dotyczą mojej osoby. Pa. Zawsze dają się nabrać.
Wersja polska na zlecenie Fox Kids i Z-Tekst Katowice. Tekst polski Wojciech Dyczewski. Redakcja Wojciech Zamorski. Udźwiękowienie Suprafilm. W polskiej wersji wystąpili Krystyna Wiśniewska, Anita Sajnóg, Anna Rusek, Wisława Świątek, Mirosław Najlert, Wiesław Sławik, Grzegorz Przybył, Dariusz Stach i Ireneusz Załóg.